Marek wrócił do domu i natychmiast wezwał pogotowie do Uli, która zemdlała. Chwilę później dowiedział się, że dzieci są u Bartka Dąbrowskiego. Tymczasem Francesco uwięził Paulinę i zaszantażował ją, jeśli mu nie pomoże, to zabije Marka. Ula i Marek oddychają z ulgą, cała rodzina znowu jest w komplecie. Dąbrowska relacjonuje Józefowi wydarzenia z ostatniej nocy. Korzystając z okazji, wbija szpilę dzisiejszym rodzicom i metodom ich wychowania. Józef i Ala zbierają się do domu Uli. Sąsiadka rozgaszcza się w ich salonie, będzie czekać na Jaśka, żeby pomówić z nim o interesach. Co na to cieplakowie? Zdesperowana Paulina próbuje dodzwonić się do Marka. On jednak nie odbiera. W F N D wszyscy cieszą się z dobrej nowiny. Mirosławo wysyłają Izę, żeby zorientowała się w temacie przelewu na kolekcję rozwodową. Ania zapewnia ją, że wszystko jest w najlepszym porządku. Kobiety są pod wrażeniem, że Paulinie tak szybko znudziła się prezesura i olała firmę. Karolek ma podwyższoną temperaturę. Ania wychodzi wcześniej z pracy, zostawiając Daniela samego na posterunku. Osamotniony recepcjonista postanawia również się ewakuować. Musi jednak znaleźć zastępstwo. Dzieci nadal nie mogą pogodzić się z rozstaniem rodziców. Józef korzysta z okazji, żeby odbyć męską rozmowę z zięciem. Ostre słowa dają Markowi do myślenia, Paulina ma dość zachowania Francesco. Teraz to ona rozdaje karty i stawia wspólnika pod ścianą. Filip.
永田町、永田町です。足元にご注意ください。南北線、有楽。